Siemanko, z tego co widziałem, to powoli kończą mi się czołgi ciężkie za obligacje i teraz właśnie mam takie pytanie do was. Czy chcecie, żebym pokazał F A dwieście piętnaście B, bo jednak jest to dziesiąty tier, nie jest to czołg premium, a tutaj właśnie główny zamysł tego był, żeby przetestować te wszystkie czołgi premium. I kolejne pytanie, czy mam pokazać takie czołgi jak Tygrys sto trzydzieści jeden i I S dwa S, bo jednak to są czołgi poniżej ósmego tieru. I właśnie się tak zastanawiam, czy mam je pokazywać, czy nie. Dajcie znać w komentarzach, a ja przechodzę do omawiania Patriota. Moduły, które na nim mam, są standardowe jak na czołg ciężki na ósmym poziomie, czyli Venta, dosyłacz i staba, drugi zestaw zamiast wentylacji jest turbo, ulepszenia polowe nadal bez zmian. I co do samego Patriota, to ten czołg bardzo przypomina mi taki pojazd jak Caernarvon A X i moim zdaniem zakup tego Patriota jest raczej takim średnim pomysłem, a to ze względu na to, że po prostu ciężko mi się grało tym Kernem A X, ponieważ ten czołg ma tylko dwieście trzydzieści alfy, Patriot ma dwieście czterdzieści co pięć sekund i to jest tak, że okej, mamy D P M, spoko, tylko co w momencie jak wejdzie na nas czołg, który ma powiedzmy lepszą alfę typu Skoda T pięćdziesiąt sześć, czy też A M X pięćdziesiąt sto, I S trzy, który ma trzysta dziewięćdziesiąt, my strzelimy za dwieście czterdzieści, a taki I S strzeli do nas za trzysta dziewięćdziesiąt, a jak dobrze polosuje to za czterysta pięćdziesiąt, także no jestem troszkę zmieszany, jeżeli chodzi o ten pojazd, ale wyrażę swoją opinię po tych trzech bitwach, które zaraz zagram, ponieważ to będą moje pierwsze bitwy, które w ogóle rozegram tym czołgiem. Na swoim koncie go nie mam, więc nigdy go nie testowałem. I dopiero teraz będę miał takie pierwsze odczucie co do tego pojazdu, także co? Lecimy z pierwszą bitewką. Mapa Erlenberg, wybiorę sobie zestaw z wentylacją, na tej mapie nie potrzebuję tego turbo. Ten pojazd bez właśnie turbo sprężarki jeździ czterdzieści na godzinę, z turbo tam to jest czterdzieści cztery, więc jest mobilny w sumie, bo ten Kern jest strasznym mułem bez turbo. Na Kernie trzeba mieć właśnie turbo sprężarkę, to znaczy to jest takie moje zdanie, o kurczę, czemu mam włączony tutaj celownik razy szesnaście, o. A już wiem, bo pomagałem robić Kamilowi miniaturkę, dlatego właśnie miałem odpalony ten celownik, żeby właśnie tam ładne zdjęcie zrobić. Okej. Z tego co pamiętam, to Patriot ma w miarę dobrą wieżę, poza tym włazem. Szkoda, że się nie spodziewałem, że właśnie tutaj będzie ta fałeczka przejeżdżała. Teraz Emil tutaj przejeżdżał, no ale normalnie świetny początek bitwy. Mogłem strzelić minimum jedną pestkę. Znaczy, mogłem trzy strzelić, jedną w buraskę tutaj w tym miejscu, jedną w Emila, <laughs> jedną w fałeczkę, teraz w Tygrysa, a nie mam nic. Może teraz? Uuu, odbiłem się. A właśnie, jakie tutaj są parametry, bo w sumie tego nie sprawdziłem. dwieście trzydzieści peny, a na A P C R-ach dwieście pięćdziesiąt dziewięć, także ta penetracja jest w sumie dobra. Można strzelać na normalnych pociskach tutaj do tych ósemek i raczej nie będzie problemu. dwieście trzydzieści to jest naprawdę spora penetracja jak na standardowe pociski na ósemkach. Ciekawe, czy to wejdzie. Nie, raczej nie. On mnie przebił w bok wieży, no właśnie. Się zagapiłem, kurczę, i pokazałem właśnie cały boczek. O, tam było na zielono z Golda. Te takie policzki tego Emila. To wiem, może uda mi się zaraz go przebić. On tak widzę, że próbuje się wychylać. O, weszło.
To akurat dziwne. Gdzie ja go przebiłem? Aha, polosowałem po prostu penetrację w to miejsce. <laughs> Dwa razy z rzędu, okej. Tego się nie spodziewałem. To jest to, o czym mówiłem. Niby mamy ten D P M, bo to przeładowanie jest co pięć sekund. Tylko no właśnie, dwa strzały, a ja mam tylko pięćset dziewięć damage'a i to jest właśnie ten problem. Taki sam problem miałem właśnie z tym Kernem. Tylko że jest jedna rzecz, która jest lepsza od takiego Kerna. Ten czołg jest właśnie bardziej mobilny i jeśli się nie mylę, to ma troszkę lepszy pancerz. Więc to może być naprawdę duża zaleta, jeżeli chodzi o ten pojazd. Spróbuję jakoś na tego Emila może wyjechać. Też nie, to nie jest zbyt dobry pomysł. Jestem tutaj sam, muszę się cofnąć i użyć tego nasypu jako właśnie taką przeszkodę, przez którą Emil nie będzie mógł przebić mojego kadłuba, tylko będzie musiał strzelać do wieży. Do wieży, po wieży. Pytanie, co robi ta bura? Jest zero dwa, tysiąc siedemset H P do przodu. O, jest Emil bokiem. Dobra, to nie było potrzebne. Okej, Burask wyjeżdża, może uda się go wykończyć. Tak jest. Nie wiem, co on tutaj zrobił. Pytanie, ile ten Emil ma jeszcze pestek. Bo ja czysto teoretycznie mogę tutaj ustawić side scrapa. On właśnie nie powinien mnie przebijać. Ja mogę strzelać sobie po tych policzkach na wieży. Okej, on teraz ładuje. Na pewno. Jest na jeden strzał. Ja sobie załaduję teraz apeki, chociaż nie, jeszcze jeden strzał za P C R-ów, bo już nie miałem czasu na przeładowanie. Jest prototyp. Może uda mi się go postawić na gąsce? Nie. Mm, Progetto mnie przebił. Mam tylko pięćset H P, muszę uważać. Dobra. Prototyp jest na dwa moje strzały. Progetto, może uda mi się go postawić na gąsce. Kurde, przebił mnie po raz kolejny. Straciłem bardzo dużo H P. W taki głupi sposób. Szkoda, że się odbiłem od tego prototypa. Emil tutaj się próbuje na mnie wychylić. Zładuję sobie A P C R-y. Ok, Emil strzelił jedną pestkę. Spróbuję skrócić dystans tylko po to, żeby się na niego wychylić i właśnie jakoś go dobić. O, nie ma takiej potrzeby. Jest tygrys. Tutaj mogę mieć bicie właśnie między tymi budynkami. Dobra, udało mi się go trafić. Okej, pierwsza bitwa i jestem troszkę zaskoczony. Nie spodziewałem się, że właśnie tak będzie wyglądała ta pierwsza bitewka. Coś tam odbiłem. To działo jest w miarę przyjemne. Ma wysoką penetrację, więc może rzeczywiście to jest najlepszy wybór, jeżeli chodzi o zarobek. Na pewno najlepszym czołgiem właśnie z obligacji, który możemy kupić właśnie na ósmym tierze, to jest Chrysler K. Ze względu na to, że on ma największą penetrację i w sumie najlepszy pancerz z tych czołgów, które są dostępne.
I moim zdaniem właśnie można nim robić najlepsze wyniki. Ale najlepszy podzarobek może być właśnie ten Patriot, ze względu na to, że na zwykłych pociskach jest tutaj, przypominam, dwieście trzydzieści peny. Ta penetracja jest naprawdę wysoka jak na zwykłe pociski, więc to może być właśnie to. I podejrzewam, że te pociski są jeszcze tanie. Nie wiem, bo nie sprawdzałem. Zaraz to zobaczę w sumie po bitwie i wam pokażę. Dostałem spota, tylko nie wiem od czego. Prawdopodobnie tutaj jakiś czołg podjechał na samą górę i mnie spotnął właśnie przez takie dziury, co tutaj są w dachu w tych budynkach. Spróbuję zaraz tego L C Ivena złapać, nie wiem, czy to mi się uda. Czemu S T A ucieka od Ivena, który jest na jeden strzał? To jest dopiero ciekawe. Jak wyjadę od tej strony, to wydaje mi się, że uda mi się go złapać. Chodź tym Iwanem, chodź, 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 chodź. Aha, S T A dwa go po prostu rozwalił. Okej, <laughs> tego się nie spodziewałem. Został Lansen, który ma full H P. Obstawiam, że ten gracz jest mniej więcej w tym miejscu. Dostałem wcześniej spota. Na pewno nie jest tutaj, bo teraz nie dostałem właśnie spota. Żarówki w sumie. Więc on albo się cofał, albo stoi tutaj na kwadracie D dziewięć. Na pewno nie ma go na K zero. On musiał stamtąd uciec, bo ja inaczej bym spota nie dostał. No jeszcze sprawdzę to. Odwrócę, znaczy nie, no nie muszę się odwracać. Czy ty tam jesteś? Nie, nie macie tam. Albo jest tak schowany, że nie spotuje. Taka opcja też jest. Ale z tego co widzę, to moi sojusznicy tutaj właśnie... O, ale go przeczytałem. Na podstawie tego, że dostałem właśnie spota w tym miejscu, wiedziałem, że ten czołg musi być mniej więcej w tych sektorach. Muszę skrócić dystans, żeby mnie nie objechał. Jakbym się nie odbił, miałbym ponad trzy tysiące uszkodzeń, a tak mam dwa tysiące osiemset, także to jest mój błąd. Kurde, ale to zepsułem. Mogłem po prostu się ustawić tutaj na wieżę, jak już go zaświeciłem i po prostu stać i czekać, aż on mnie spuszuje. Ja mam pestkę co pięć sekund, więc dałbym prawdopodobnie dwie na dojeździe. A, on się odbił od S T A dwa, a mnie przebił. Jak skończyła się bitwa, to wyrzuciło mnie do garażu i był taki wielki napis restart serwera gry, więc nie mam tutaj wyników, mogę tylko pokazać z sesji, jak tutaj to wyglądało. Zrobiłem dwa tysiące osiemset uszkodzeń, zablokowałem ponad półtora tysiąca uszkodzeń i zdobyłem tysiąc siedemset doświadczenia. I zarobiłem siedemdziesiąt pięć tysięcy kredytów. I właśnie, miałem wam pokazać, ile tutaj kosztują te pociski. Aha, za jeden pocisk płacimy dwieście pięćdziesiąt pięć srebra, gdzie na innych czołgach, chyba na Chryslerze tak jest, płacimy tysiąc za jednego A P K, tak? Tak, tysiąc za A P K, no to to jest duża różnica. Ogromna.
To chyba rzeczywiście ten Patriot jest najlepszym wyborem właśnie, jeżeli chodzi o czołg pod zarobek. Dobra, to jak to sprawdziłem, to lecimy z drugą bitewką w tym odcinku. Tym razem rzuciło mnie na mapę kopalnię. Wybiorę sobie zestaw z turbo, a to dlatego, że mam pewien głupi pomysł, który znając życie nie wyjdzie, ale jak mi się uda wjechać na górkę i tutaj złapię opuszczanie działa, to powinienem sfarmić te wszystkie czołgi, które będą jechać na linię osiem dziewięć. Mam nadzieję, że to mi się uda. W najgorszym przypadku po prostu zrobię zero damage'a. Czemu lisem nie jedziesz na górkę, tylko się tutaj zatrzymujesz na jakiś przestrzał? No cóż, trudno. Musiałem zrobić szybkie cięcie, bo zbierało mi się na kichnięcie po prostu, a nie <laughs> chciałem tego robić właśnie. Hmm, a nie chciałem tego robić, a nie chciałem tego pokazywać. Wiecie, alergia. Właśnie już wszystkie te rośliny zaczynają pylić i może być ciekawie niedługo. Osoby, które oglądają mnie na Twitchu, wiedzą, o czym mówię. Ja po prostu potrafię czasami strzelać sześć czy siedem razy właśnie tak w przeciągu kilku minut. Kilku minut, kilku sekund. Coś jeszcze chciałem powiedzieć. A no tak, bo maturki teraz są, a mam takie informacje tam ze statystyk, że duża część właśnie moich widzów w tym roku maturkę pisze i tam napiszcie, jak wam poszedł pierwszy dzień, w sumie to już drugi, bo dzisiaj też maturka z matmy była. Tam pytałem się mojej mamy, jaki tam poziom był, ale moja mama w tym roku nic nie wie, bo nie miała żadnej klasy maturalnej, więc się za bardzo nie interesowała tym właśnie, jaki był poziom tej podstawowej matmy. A jestem sam ciekaw. Ile to już czasu minęło, odkąd ja maturę pisałem? Mam dwadzieścia trzy lata? O kurde, sporo, już chyba cztery lata. Nie pamiętam w sumie. Maturę się pisało w wieku dziewiętnastu lat, tak? Tak, no, no to cztery lata. Kurde, przez to, że <laughs> gadam o jakichś głupotach, to znaczy, nie no, to nie są głupoty, ale nie skupiam się na bitwie, to właśnie tracę H P niepotrzebne. Ten Emil gwardzista mnie przebijają jak chcą, to jest akurat dziwne. Czemu oni tak tutaj dziwnie zagrali, że właśnie jakieś crossy zakładają, ten Progetto tutaj, o, no wychyl się, wychyl. Chodź, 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 chodź. Dobra, Progetto w garażu. Tym Chryslerem nie możesz tutaj grać.
Zabieraj się stamtąd!
Hmm. Dziwna jest ta bitwa. Wynik trzy zero, cztery tysiące dwieście przewagi, ja mam tylko siedemset uszkodzeń. Nie mam za bardzo jak tutaj robić tego damage'a. Ta bitwa jest po prostu za szybka. Typowe kopalnie. Ta drużyna, która zajmie górkę, może po prostu wygraną bitwę. A w dziewięćdziesięciu procentach to właśnie moja drużyna odpuszcza górkę i przegrywam bitwę na tej mapie. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale po prostu nienawidzę grać z tej mapy. Naprawdę nienawidzę. To moim zdaniem jest jedna z gorszych map, jaka jest w grze. To znaczy, może inaczej. Jest dobra, Tylko do piątych tierów. Bo na piątych tierach czołgi nie mają zasięgu widzenia. Kurde, ten Chrysler znowu tutaj przyjechał. Ja zmieniłem pozycję. On tutaj przyjechał, żeby teraz kraść mi znowu damage. No to ja wracam do tamtej pozycji. Bo tam mam lepsze opuszczanie. On mi tam się wepchnął i nie chciałem już tam stać. On właśnie... Mhm. Co ty najlepszego zrobiłeś? Ogółem wjechanie na chwilę takim Chryslerem to chyba nie był najlepszy pomysł. Ten czołg nie ma praktycznie żadnego opuszczania. Jeszcze ma wieżę z tyłu, więc to już w ogóle jest praktycznie niewykonalne, żeby właśnie grać tutaj dobrze na wieżę, na górce, jak mamy wieżę z tyłu. O, gwardzista, chodź tutaj. Hmm. Nie zdążyłem skupić. Zrobiłem tylko tysiąc dwieście uszkodzeń. Gdzie jest ten obiekt czterysta szesnaście? Tutaj. A co jakbym zjechał teraz z górki i spuszował tę Skodę T pięćdziesiąt sześć? To chyba jest najlepszy pomysł. Chodź tą sto dziesiątką. Trzeba to spuszować. Chyba się wywaliłem. Albo i nie. No masz tysiąc sto H P, możesz to zebrać. O, już lis się tutaj przestawił. No to może być problem. Już tak nie mogę spuszować. Chyba że ta sto dziesiątka teraz zbierze jedną pestkę. Czy nie? Nie, nie zbierze. Ja zebrać nie mogę, mam za mało. Nie, teraz też nie możesz zebrać pestki, bo masz tylko siedemset H P. Kurde, no Skoda niby ładuje, ale... Jakby nie dostał tej pestki od Lisa, to by przeżył tutaj tę salwę. Hmm, no cóż, trudno. To trochę brzydko wyglądało, ale nie chciałem go wykorzystać. Naprawdę, chciałem z nim razem to spuszować. I w momencie, gdy Lis dostał spota, to od razu chciałem go rozwalić, żeby właśnie nie rozwalił mi tej sto dziesiątki. Szkoda, naprawdę szkoda. Można było to trochę lepiej rozegrać, a nie w ten sposób. Mam bicie na S T A jeden. Ciekawe, czy to wejdzie. zero trzydzieści dwa celności. O! Nie, zero trzydzieści trzy. zero trzydzieści trzy z turbosprężarką. Teraz pytanie, gdzie jest ten Tedek? O, tutaj. Okej, odesłany do garażu. Ja mam pięć fragów. W tej bitwie wystrzeliłem pięć pestek A P C R i dziesięć no, A P C R. W sumie A P C R-ów premium i zwykłych A P C R-ów. Nie, co ty robisz tym Iwanem? Dlaczego ty tak pojechałeś i tracisz całe H P? Przez co nie mogłem zrobić specjalisty. Druga bitwa również zakończona zwycięstwem, dwa tysiące trzysta uszkodzeń, pięć fragów, wynik drużynowy, raport szczegółowy. Tym razem zarobiłem tylko trzydzieści tysięcy, co oznacza, że w poprzedniej bitwie musiałem dostać nagrodę za jakąś misję i to było tam około dwudziestu tysięcy. Mniej więcej taka suma. Okej, coś jeszcze miałem sprawdzić. A nie, to już wszystko. Dobra, i lecimy z trzecią i ostatnią bitewką w tym odcinku.
Mapa autostrada, po raz kolejny losowanie na ósme tiery. Pojadę znowu w to samo miejsce, co ostatnio jak grałem. Co to był za czołg? Czy to był I S pięć? Chyba to był I S pięć wtedy, co tutaj wykorzystywałem dziurę w tym budynku. Spróbuję znowu zrobić to samo. Teraz gram Patriotem, więc jak kogoś złapię na gąskę, to jest duża szansa na to, że po prostu takiego gracza sfarmię. Na ósmych tierach mało właśnie graczy ma zrobioną naprawę, przez co czasami stoją na gąsce około ośmiu do dziewięciu sekund i to jest po prostu łatwa farma damage'a. Zresztą na dziesiątkach też się tacy gracze zdarzają, ale to już naprawdę rzadko. Właśnie na siódemkach i ósemkach jest najwięcej takich osób. A naprawa to jest w sumie podstawowy perk, który powinien być zawsze na załodze. To jest tak samo ważny perk jak żarówka czy towarzysze broni. Towarzysze broni, żarówka, naprawa i kamuflaż. To są cztery najważniejsze perki, które trzeba mieć zawsze na załodze. Chyba że jesteśmy czołgiem ciężkim, no to wtedy wiadomo, rezygnujemy z kamuflażu i dajemy sobie na przykład strzał z biodra, czy gładką jazdę, taranowanie. Ale to już chyba kiedyś wspominałem nieraz. Dobra. Sprawdźmy to, czy ktoś tutaj przyjedzie, czy nie. Niby mogę się wychylić na tego gracza w panterce. Mam na niego bicie, czy nie? Będę miał bicie na tego pięćdziesiąt trzy T P, jak się zacznie cofać. Tylko teraz <laughs> pytanie, czy jest sens tak długo czekać. O, panterka. Jest bicie? Weszło za dwieście czterdzieści dziewięć. Sprawdźmy, czy coś jest w tamtym miejscu. Jeszcze nie. Więc mogę być nadal tutaj wcelowany w to miejsce i czekać, aż ta panterka popełni błąd. Szkoda, że jest wynik jeden dwa. Nie chcę tutaj jakoś podjeżdżać bardzo agresywnie, bo to się może różnie skończyć na tej mapie. Hmm, super, straciliśmy lighta. Na samym początku bitwy. Kurde, co to jest za timing? Akurat patrzyłem przed chwilą na tego pięćdziesiąt trzy T P, to nie wychylał. O, Kernavron. Złapać go na gąsce. Trafiłem. I to jest to, o czym mówiłem. A nie, jednak miał zestaw naprawczy. Kurde, no już myślałem, że uda mi się go sfarmić. Ale że nikogo nie ma na kwadracie od zera, to aż jestem w szoku. Zawsze jak tam ktoś się znajdzie, to próbuję właśnie jakieś pesteczki na side scrapie robić, czy coś takiego. A tu normalnie zaskoczenie. Mam bicie na bok wieży Kerna. A, to jest Kerna X. On mnie trafił za dwieście dwadzieścia dziewięć, a ja mu oddałem za dwieście sześćdziesiąt trzy. Hmm. To jest czołg, którego nienawidzę. Jest wolny, to działo po prostu, no. Już to mówiłem, jak wyjeżdżamy na takiego Kerna, to się nie boimy, że o, dostaniemy jakoś super dużo damage'a. Tylko po prostu na niego wyjeżdżamy, strzelamy jedną pestkę, chowamy się, czekamy, aż będziemy mieli kolejną w dziale, w dziale. Jak przeładujemy kolejną i strzelamy do niego drugi raz i tak go farmimy. Kurde, co ja robię?
No, zły strzał po raz kolejny. Mamy jeszcze szansę na jedną pestkę. O, dobra, udało mi się go wykończyć. Szkoda, że mam tylko dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa uszkodzeń. Bo bym teraz nie dostał od T D ków. To, co robię, jest bardzo głupie i ryzykowne. Dobra, panterka dostała na ucieczce. Mam tysiąc dwieście osiemdziesiąt pięć damage'a. Jest jeszcze ponad dziesięć tysięcy H P tutaj w puli, więc jest okazja, żeby zrobić jeszcze damage. O, mam bicie na panterkę. Dostał za dwieście dwadzieścia cztery. Nie. Dlaczego my się tutaj blokujemy? Skończ tę panterkę, skończ, skończ, skończ. Nice. To jest sto trzy. Skorpion zaraz nam padnie. Mamy kontrolę na A jeden, on tam nie może spuszować. Chociaż nie, bo ten buras go zamyka od środka. To oni chyba będą mogli to spuszować. I teraz właśnie pytanie, czy ja powinienem się cofnąć? O, Skorpion przeżył i rozwalił tego Progetto. Tego to się nie spodziewałem, szczerze mówiąc. Okej, oni się cofnęli? Nie. T sto trzy ładuje teraz. To jest sto trzydzieści P M. Szybki haeczek? Czy nie? Czy lepiej wychylić na tego T sto trzy i złapać go jakoś na gąskę? Chyba nie dam rady. Muszę tego T sto trzy po prostu tak farmić. Mam bić na dolną płytę. Okej, on strzelił. Nawet nie wiedziałem, że ten czołg ma czterysta czterdzieści alfy. Myślałem, że to jest jakoś czterysta dziewięćdziesiąt, czy jakoś tak. W tej bitwie postaram się nie strzelić ani jednego pocisku premium, żeby właśnie pokazać, jak to wygląda na normalnych pociskach. Skoda zaraz rozwali Su sto trzydzieści. Okej. Udało mi się jeszcze raz strzelić do tego gracza w Su. Okej. Własne sto trójki, dawaj. Weszło za dwieście osiemdziesiąt trzy. T sto trójka w garażu. Teraz pytanie, gdzie uciekła ta arta. Mam prawie trzy tysiące uszkodzeń w tej bitwie. Jeszcze jedna pestka i można by powiedzieć, że będę miał dobrą bitewkę. Pierwszą w sumie w tym odcinku. Aha. Chyba L C mnie zaświecił. To jest Burask. Mam na niego bicie? Mam. Dobra. dwa tysiące dziewięćset osiemdziesiąt siedem uszkodzeń. Arta strzeliła. A Udes dostał spotę w jakiś dziwny sposób. I Skoda go wykończyła. No tak. O, jest L C even. Czemu on ma sto H P tylko? Dobra, udało mi się go rozwalić. Została sama W Z-ka. Kurde. Chodź tutaj, muszę cię sfarmić jeszcze.
Teraz mogę wykorzystać ten dobry D P M. Nie, dlaczego ty się obracasz przodem do mnie? Przecież w plecy zaraz będą cię bili i w bok. No tak jak mówiłem, nie chcę teraz strzelać z żadnego pocisku premium, dlatego strzeliłem tutaj w to miejsce, bo to było jedyne miejsce, w które mogłem przebić z taką penetracją ten czołg, ale niestety nie polosowało mi peny i mam tylko trzy tysiące czterysta uszkodzeń. Ostatnia bitwa również zakończona zwycięstwem, trzy tysiące czterysta uszkodzeń, tysiąc sto po spocie, trzy fragi, wynik drużynowy, raport szczegółowy. Za tę bitwę byłbym osiemdziesiąt tysięcy do przodu, bez tej misji, którą zrobiłem. I w tej bitwie nie wystrzeliłem ani jednego pocisku premium. Co oznacza, że ten czołg naprawdę dobrze zarabia. Kurde, tego to się nie spodziewałem. Podsumowując, jestem bardzo zaskoczony, ale to jest najlepszy czołg właśnie pod zarabianie za obligacje. Tak jest moje zdanie, dajcie znać, czy się z tym zgadzacie, czy nie. Ale zagrałem takie bitwy, w których no nie zrobiłem jakiegoś super dobrego wyniku, ale przez to, że te pestki kosztują tylko dwieście pięćdziesiąt za sztukę, to oznacza, że praktycznie nic nie płacimy za uzupełnienie magazynu, tylko tutaj automatyczne uzupełnienie materiałów eksploatacyjnych i to jest właśnie uzupełnienie tej coli, bo to dwadzieścia tysięcy. Teraz to się zdziwiłem i tak się zastanawiam, czy może kupić ten czołg do siebie na konto. Tak prezentuje się dzisiejsza sesja, sto procent zwycięstw, dwa tysiące osiemset uszkodzeń, tysiąc zablokowanych, też sporo odbiłem i tysiąc osiemset średniego expa. I do tego dwieście trzydzieści trzy tysiące na czysto, także to jest, wydaje mi się, całkiem dobry wynik. Mam nadzieję, że materiał wam się podobał. Pamiętajcie, żeby dać mi znać, czy mam pokazywać takie czołgi jak F O dwieście piętnaście B, I S dwa S, no te co mówiłem na początku odcinka. Także dziękuję za uwagę, trzymajcie się, pa pa.